Witam na kanale Stare Schematy Płoną. Styczeń, a my w ogrodzie. Będę sadził topinambur. Miał być posadzony w grudniu, ale stara kontuzja się odezwała i odleżałem prawie 2 miesiące w domu. Tak to już jest w życiu. Sadzimy. Mam nadzieję, że coś z niego będzie. Przechowywałem go prawie 2 miesiące, nie, półtora miesiąca w lodówce. Sadzimy, będzie na kiszonki, nie tylko. W razie W będziemy gotować jak ziemniaczki. O, rozłożyłem sobie ładnie już topinambur. W takiej odległości, jak ziemniaki się sadzi. Mam nadzieję, że będzie fajnie tutaj <clears throat> rósł. Tu jest taki boks jakby wymurowany z cegieł. Mam nadzieję, że nie ucieknie stąd, nie przejmie ogrodu. <laughs> I co?